No proszę, wracam już do domu z jedną zdobyczą, a tu patrzę druga. Tuż na powrocie do domu i też będzie świeża. Raczej. Ale malutki ósmaczek, ale jest. A, świeży ósmaczek. Własnym oczom nie wierzę, no. Znowu idę do domu, ale coś zwróciło moje oczy. I jest trzecia dziś sztuka. Kolejny ósmak, ale nie do pary. A może? Nie, też lewy. Ale dzisiaj sypią.